Zszywamy pokolenia to tytuł projektu, który realizował Łukowski Oddział Rejonowy PCK. Brali w nim udział seniorzy oraz wolontariusze z koła PCK ze Szkoły Podstawowej nr 1. Podsumowanie projektu odbyło się nad zalewem Zimna Woda.
Projekt miał za zadanie połączenie, wymianę doświadczeń, integrację seniorów z młodszym pokoleniem. My chcieliśmy tutaj podziałać właśnie z uczniami ze szkolnego koła, które najmocniej z nami współpracuje. Efektem tej współpracy były te wszystkie prace, które tutaj za nami widać, rękodzielnicze. Seniorzy dokształcali swój warsztat rękodzielniczy pod okiem pani Eli Sadło, a następnie przekazywali tą swoją wiedzę i umiejętności dzieciom.
Zostaliśmy zaproszeni przez Klub Seniora PCK w Łukowie i przez panią Magdę Kazimierak-Sadło do projektu Zszywamy pokolenia, który miał na celu nauki takiego rękodzieła, wrócenia do dawnych czasów, typu szydełkowania, prawda, robienia różnych pięknych prac. Moi wolontariusze właśnie, których jest 10, piękne prace wykonywali, a oczywiście również razem z nimi były to zajęcia pozalekcyjne. Spotykaliśmy się właśnie w rejonowym biurze, tam u pani Magdy. Najpierw pani Ela uczyła seniorów, przypominała takie różne techniki, prawda, plastyczne. Oni się uczyli, a później przekazywali nam swoją wiedzę i my tworzyliśmy przepiękne arcydzieła, które będą mogli Państwo obejrzeć tutaj na wystawie zaprezentowanej właśnie na stoliczkach.
Bardzo będę wspominać dobrze te chwile spotkań właśnie. I też bardzo fajnie było wrócić do takich starych chwil, jak nasi dziadkowie i rodzice różne rzeczy robili. Nauczyłam się właśnie szydełkować i bardzo fajne prace, na przykład malowanie na szkle, co jest bardzo dla mnie nowością i teraz myślę, że będę też mogła robić takie różne prace rodzicom na przykład.
Bardzo mi się to podobało, zwłaszcza że właśnie tak dużo czasu spędziliśmy razem z seniorami. Nauczyłam się jakby tak dużo takich rzeczy właśnie z papieru, i z takich właśnie różnych rzeczy i się też tyle nauczyłam, że można z czegoś starego zrobić coś nowego.
A szydełkowanie czy było trudne?
Na początku tak, ale potem jak pani mi tyle pokazała, to już trochę to skapnęłam i już potem już było coraz łatwiejsze.
Masz już szydełko w domu?
Nie w domu, ale u mojej babci. Czasami moja babcia, jak się nudzę, to mi da to szydełko i się też uczę.
Była to cudowna, bardzo wspaniała, doświadczająca nas przygoda. Seniorzy spotykali się z młodymi ludźmi. W tych młodych ludziach tyle radości, tyle werwy, tyle energii. Także my razem z nimi czuliśmy się dużo młodsi. Bardzo wspaniale upłynął nam czas. Celem naszego projektu była integracja międzypokoleniowa.
Wyjeżdżaliśmy do Jaty, pojeździliśmy do Jaty wspólnie z młodymi. Tam poznawali młodzi i my rośliny, jakie rosną w unikatowe u nas w Jacie. Zrobiliśmy z makulatury. Daliśmy dla makulatury nowe życie. Piękne wianki, no poocenicie Państwo, jakie te wianki, wykonane bez żadnej chemii, tylko z papieru i farba wodna. Dużym wezwaniem, sporym wezwaniem było robótki szydełkowe. Mało dzieci w domu, ale bardzo chętnie wykonywały tę pracę. Bardzo majestatycznie starały się to szydełeczko trzymać i jak to oczko, żeby nie uciekło, żeby dalej. Tu również mamy powyprodukowanych przez dzieci piękne te podstaweczki do kawy. Porobiliśmy podstaweczki do kawy. No a szczególnym wyzwaniem było malowanie na szkle. I dla nas, i dla dzieci. No powstały piękne obrazy, powstały bardzo ładne obrazy. To się nie da opowiedzieć, to trzeba przeżyć. To było coś wspaniałego.
Projekt był takim prezentem na zakończenie całorocznej pracy naszego koła. Zakończył się ogniskiem i piknikiem w Jacie, gdzie pani przewodnik oprowadziła nas po rezerwacie. Było ognisko, piknik i fajna zabawa. I dziękujemy za możliwość uczestniczenia w takim projekcie. Polecamy się na przyszłość, mamy nadzieję na dalszą współpracę.
Projekt Zszywamy pokolenia został sfinansowany przez niemiecki Czerwony Krzyż.
To są mini granty, które były na całą Polskę przygotowaną, ale tu się muszę pochwalić, że lubelski oddział okręgowy oczywiście znowu najmocniej zadziałał i u nas w naszym województwie bodajże każdy oddział wziął udział, wymyślił własny projekt. W każdym oddziale dzieje się coś innego, ale celem jest właśnie integracja międzypokoleniowa. U nas były to głównie pomysły seniorów i takie też było założenie, żeby to seniorzy zorganizowali, wymyślili, zorganizowali i przeprowadzili te zajęcia w większości. Ja jako pracownik tutaj oddziału rejonowego pomogłam im w formalnych kwestiach, w zakupie materiałów, w napisaniu projektu i takim zorganizowaniu. Natomiast to oni, to seniorzy prowadzili zajęcia z dziećmi, to oni dzisiaj tutaj to wszystko szykują z małą moją pomocą, ale to jest głównie praca tym razem seniorów.